Pododdziale baczność! Pododdziale za mną marsz!
Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się część oficjalna naszej dzisiejszej uroczystości.
Moi kochani, jako burmistrz Makowa Podhalańskiego proszę Ciebie, święty Florianie, miej w opiece wszystkich moich strażaków, od najmłodszego do najstarszego. Polecam Wasze rodziny, Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Nadano honorową odznakę dla seniora. Dla druha Edward Orawiec, druha Władysław Gasek, druha Stanisław Bachul, druha Edwarda Bisaga, druha Tadeusz Saapatek, druha Zdzisława Grzechynka. Oznaką Strażak Wzorowy oznaczeni zostali druh Jan Kaczmarek, druh Karol Borowy. Medalem za zasługi dla OSP Gminy Maków Podhalański oznaczeni zostali druh Andrzej Migas, druh Andrzej Sala, druh Józef Tatara, druh Stanisław Stopka, druh Czesław Matyja. Oznaką za wysługę lat oznaczeni zostali druh Wróbel Krystian, druh Mieczysław Świstek, druh Edward Orawiec, druh Tomasz Gasek, druh Paweł Niedźwiedź, druh Stanisław Stopka.
Z okazji Dnia Strażaka składam wszystkim druhnom i druhom z Ochotniczych Straży Pożarnych Miasta i Gminy Maków Podhalański serdeczne gratulacje, podziękowania i wyrazy głębokiego szacunku za Waszą codzienną gotowość do niesienia pomocy mieszkańcom powiatu suskiego.
Składam gratulacje wszystkim odznaczonym, wyróżnionym i życzę miłego świętowania Dnia Strażaka 2025.
Ze strony samorządu również składam Państwu bardzo serdeczne podziękowania.
Poświęcacie swoje życie dla rzeczy dobra.
Wielki Bóg zapłać. Dziękuję serdecznie wszystkim. Wielkie gratulacje za te odznaczenia.
Panie brygadierze, dowódca uroczystości druh Paweł Lizak melduje zakończenie uroczystego apelu. Dziękuję bardzo, proszę. Proszę. Dowódcy pododdziałów. Pododdziały do miejsca zakwaterowania odprowadzić.